Jeżeli chodzi o ceny gazu skroplonego, to widzimy od kilku miesięcy na stacjach benzynowych ci, co korzystają z autogazu, widzą od kilku miesięcy na stacjach benzynowych mocne podwyżki właśnie tego paliwa. Jeszcze na początku roku można było dostać litr L P G w cenie około dwóch złotych za litr. Teraz ta cena uśredniona wynosi około dwóch złotych siedemdziesięciu groszy. I to niestety nie jest ostatnie słowo, które ma do powiedzenia cena właśnie autogazu. Tak samo odczuwają to ludzie, którzy czy kupują butle gazowe w celach podgrzewania posiłków, czy też ogrzewania swoich domów. Przyczyny, przyczyn jest kilka. Po pierwsze, jedną z głównych jest czynnik ekonomiczny, czynnik handlowy, czyli umowa pomiędzy, pomiędzy państwami OPEC plus, czyli umowa, która spowodowała, że na rynku ropy naftowej, która jest bezpośrednio skorelowana również z innymi paliwami, innymi surowcami energetycznymi, nastąpiło obniżenie podaży przez głównych producentów tych surowców. L P G wytwarzane jest w dwóch, w dwojaki sposób. Pierwszy to możliwość produkcji go w rafineriach w procesie obróbki ropy naftowej. Drugi proces to jest związany, jest związany na, bezpośrednio na polach naftowych. Mówiąc wprost, kondensat gazowy towarzyszy wydobyciu ropy naftowej. Ten kondensat gazowy na polu naftowym przerabiany jest właśnie na inne frakcje gazów i te gazy, które wydobywane są podczas produkcji ropy naftowej, stanowią właśnie między innymi gazy ciekłe, propan, etan, butan i inne. W przypadku ograniczenia podaży wydobycia ropy naftowej naturalnie zmniejszyło się również wydobycie gazów towarzyszących czy kondensatu gazowego, z którego właśnie wytwarzane jest L P G. W przypadku głównego naszego partnera, skąd importujemy około sześćdziesiąt pięć procent L P G, czyli Rosji, z produkcja tego gazu od początku roku spadła około szesnaście procent. To jest ponad milion ton w ciągu pierwszych sześciu miesięcy. Żeby zobrazować skalę, Rosja rocznie produkuje około siedemnastu milionów ton L P G, z czego jedenaście milionów ton konsumowanych jest na rynku wewnętrznym, a sześć milionów ton wysyłanych jest na eksport. Polska w tym czasie konsumuje około dwóch i czterech milionów ton L P G rocznie, natomiast sama produkuje około pięciuset tysięcy ton rocznie. Jeżeli chodzi o perspektywy, to ceny L P G na pewno będą rosły z dwóch czynników. Po pierwsze, pod koniec czerwca wprowadzono sankcje na produkty sektora petrochemicznego i rafineryjnego z Białorusi w wyniku działań reżimu Łukaszenki. Unia Europejska zakazała sprowadzać do państw europejskich produkty właśnie wytworzone na Białorusi. Polska również sprowadzała L P G z dwóch białoruskich rafinerii. I trzecim czynnikiem, który jest najbardziej niebezpieczny dla rynku L P G czy, czy dla wzrostu cen L P G w Polsce, to jest wydarzenie z początku sierpnia, z piątego sierpnia, kiedy na Półwyspie Jamalskim doszło do eksplozji i pożaru w zakładzie obróbki kondensatu gazowego Gazprom Piererabotka. Ten zakład jest jednym z trzech największych rosyjskich zakładów przerobu kondensatu gazowego i produkcji L P G. W związku z tym wypadła duża część rosyjskiego, rosyjskiej produkcji właśnie tych gazów ciekłych. Ministerstwo Energetyki Rosji nakazało firmom produkującym L P G zrewidowania swoich planów eksportowych, jeżeli chodzi o sprzedaż L P G. I już wiemy, że w sierpniu na rynek europejski nie trafi około czterdziestu tysięcy ton L P G, co również będzie miało przełożenie na ceny tego paliwa w Polsce. I tutaj należy podkreślić, że Polska jest również dużym partnerem handlowym dla Rosji. Około dwadzieścia osiem procent eksportu rosyjskiego gazu ciekłego trafia właśnie do nas, do, do Polski. Więc perspektywy cenowe L P G, ceny L P G są niestety negatywne i prawdopodobnie w najbliższych tygodniach bądź miesiącach zobaczymy na stacjach benzynowych cenę nawet powyżej trzech złotych za litr tego paliwa. Ceny mogą ustabilizować się na przełomie roku, kiedy wejdzie w życie kolejna korekta porozumienia naftowego pozwalająca na zwiększenie wydobycie ropy naftowej, a przez to też otworzenie nowych możliwości pozyskiwania kondensatu gazowego. Ceny te jednak nie spadną radykalnie. Myślę, że w takim rzeczywistym scenariuszu na koniec roku, jeżeli nie dojdzie do większych perturba-, perturbacji, jeżeli chodzi o rynek podażowy L P G, to taka rzeczywista cena czy, czy uśredniona może wahać się w przedziale dwa złote pięćdziesiąt groszy, dwa złote siedemdziesiąt groszy za litr L P G. Na pewno w najbliższym czasie nie zobaczymy cen, które widzieliśmy jeszcze parę miesięcy temu, czyli wynoszących powiedzmy dwa złote za litr L P G na stacjach benzynowych.